Radio Express F M.
Czas pędzi, więc ekspresowy Mikołaj wkracza do akcji. Tyle mamy jeszcze prezentów. Trzeba to rozdać do wieczora, zatem pędzimy! Ho, ho, ho! Nasz ekspresowy Mikołaj w akcji dzisiaj w powiecie mikołowskim. Robimy sobie taki mały przystanek w Wyrach. Dostaliśmy informację, że podobno pani wójt była bardzo grzeczna w tym roku. Idziemy to sprawdzić. Ho, ho, ho! Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Skradamy się po cichutku, po cichutku się skradamy. Ho, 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 ho! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słyszeliśmy, że pani wójt w tym roku była bardzo grzeczna, więc specjalnymi życzeniami od Radia Express F M i imprezowni. Proszę bardzo, tu położę.
Drogę miał ten Mikołaj chyba, nie?
Taką długą drogę z zaprzęgiem, ale trafiliśmy. No i mamy pytanie, czego pani wójt chciałaby życzyć mieszkańcom gminy Wyry, mieszkańcom Wyr, mieszkańcom Gostyni i słuchaczom Radia Express F M.
Przede wszystkim zdrowia, spełnienia wszystkich marzeń, tych najskrytszych, no i żeby dobrze nam się mieszkało w naszej gminie.
Zatem wesołych świąt i pędzę dalej. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Do widzenia! Do widzenia! Ho, ho, ho! Ekspresowy Mikołaj działa codziennie. My nie roznosimy prezentów w nocy. My działamy od rana do wieczora. Muszę się śpieszyć, bo czasu mało, a wieczorem trzeba wrócić na program.
Express F M. Radio Express F M.